A teraz wzruszająca historia psa Rexa. Historia, która daje wiarę w człowieka. Wystarczył post na portalu społecznościowym, by życie umierającego czworonoga zamieniło się w bajkę. O tym, jak czasem niewiele potrzeba, Katarzyna Pawlina.
Rex trafił do ogłowieńskiego schroniska z interwencji. Całe swoje życie psiak spędził przywiązany łańcuchem do budy. W schronisku okazało się, że odbiło się to poważnie na jego zdrowiu. Rex stracił czucie w tylnych łapach. Decyzja o uśpieniu zwisiała już w powietrzu. Wtedy jedna z wolontariuszek postanowiła zrobić wszystko, by zwierzę, które tyle w życiu wycierpiało, uratować. Został założony profil Rexa na Facebooku.
Chciałam mu znaleźć dom, bo nie chciałam, żeby odszedł za kratami schroniskowego boksu.
Odzew na apel zamieszczony przez Karolinę Jurgę był ogromny. Już następnego dnia wpis miał pięćset udostępnień. Rex znalazł swój wymarzony dom.
Zobaczyłam jego zdjęcie, jego oczy, zdjęcie zrobione przez jego aniołka Karolinę i to była chwila. Padła decyzja, właściwie samodzielna, bez męża.
Pomoc przyszła również wtedy, gdy stan zdrowia zwierzaka się pogarszał. Łącznie losem Rexa zainteresowało się dwieście tysięcy osób z Polski i z zagranicy. Nie było więc problemu ze zgromadzeniem pieniędzy na operację psa. Część kosztów pokryła lecznica.
Być może, że Rex również nam wstanie. Tym bardziej, że po takim naszym krótkim leczeniu jego zachowanie, jego stan, jego chęć walki są olbrzymie.
Najwyraźniej Rex wziął słowa lekarzy do siebie, bo z dnia na dzień czuje się coraz lepiej. Liczba jego wielbicieli na Facebooku nieustannie rośnie. I tak, dzięki jednemu apelowi na portalu społecznościowym spełniło się marzenie starszego psa i jego dobrego anioła, wolontariuszki ze schroniska w Głownie.
No świetnie, okej. No proszę bardzo, uśmiechnij się, chłopie. Mam nadzieję, że się będziesz miał.